Dany jest ciąg o takim wzorze ogólnym. An równa się minus 3n plus 118. Gdyby było pytanie, który wyraz tego ciągu równa się 47, o ile taki w ogóle istnieje, to za to podstawilibyśmy 47 i wyznaczylibyśmy n. To n byłoby numerem wyrazu. Gdyby było pytanie, który wyraz tego ciągu równa się 0, to za an podstawilibyśmy 0 i wyznaczylibyśmy n, o ile taki n w ogóle istnieje. Ale jeżeli jest pytanie, ile jest wyrazów dodatnich, to zrobimy taką nierówność, że to nasze minus 3n plus 118 musi być większe od zera. Gdyby było ile jest wyrazów ujemnych, to byśmy zrobili mniejsze od zera. Gdyby było ile jest wyrazów większych od 7, to byśmy zrobili większe od 7. Ale jest pytanie, ile jest dodatnich, czyli większe od zera. I wyznaczamy stąd n. 118 na drugą stronę, czyli minus 3n równa się minus 118. Dzielę wszystko przez minus 3 i mam, że n, zmieniam kierunek nierówności, przecież dzielę przez liczbę ujemną, n jest mniejsze od 118 dzielonych przez 3. Czyli n jest mniejsze od 30. Dobrze, mogę sobie to zaznaczyć na osi kółeczkiem otwartym 39 i 1 trzecia w tą stronę. To n ma być mniejsze od 39 1 trzeciej. To pytanie, ile tutaj jest tych wyrazów? Na pewno 39. Na pewno 38. I tak byśmy w końcu dojechali do jedynki. Zera nie liczymy, bo przecież nie ma wyrazu o numerze 0. Najmniejszy wyraz, znaczy wyraz o najmniejszym numerze to jest wyraz o numerze pierwszym. To od jedynki do 39 takich wyrazów jest 39. Wybieramy odpowiedź C.